Καλημέρα.
Ναι, καλημέρα.
Τι ώρα είμαι;
Ναι, φτάνει, οκτώμιση.
Εφτά. Τι κάνεις εκεί;
Ποτίζω τις ντομάτες μου.
Uh-huh. Πάω να δω. Dzień dobry, moi drodzy. Witam się z wami w niedzielę. Jest siódma rano. I co? Dzisiaj ostatni wolny dzień, bo jutra się zaczyna jeżdżenie do szpitala codzienne. Zobaczmy, zobaczmy, co robi Nikos. A pokażę wam tak szybciutko, co wczoraj robiliśmy do późna w nocy. Bo jak żeśmy wrócili z tej Wrosiny, później wzięłam, robiłam Kostkowi kolację i było już dosyć późno i patrzcie, żeśmy, już było ciemno, my żeśmy aż prawie do końca żeśmy fasolkę sadzili. Serio, po ciemku, ja nie wiem, czy były pająki w tej ziemi, czy były skorpiony, czy co, <laughs> nic nie widziałam. Trochę mi tutaj ta lampa, ta lampa mi oświetlała tutaj trochę. I no i żeśmy posadzili, no. Mówię wam, skończyliśmy o jedenastej wieczorem. A wiecie, już ciemno jest, nie? Od dziesiątej jest ciemno. No i zobaczymy, czy będzie rosło, czy dobrze posadziliśmy. Idziemy zobaczyć, co robi Nikos. Kalimera, kalimera.
Mm.
Τι βγάζεις, τα μαρούλια;
Τα μαρούλια πάνε.
O. Α, μαζέψατε τα σπόρια, βλέπω, ε.
Ναι.
Mm. Και τι έχουμε εδώ, πώς, πώς πάνε τα καρπουζάκια; Α, τώρα τα πότισες εκεί.
Τώρα δεν μπορείς να μπεις.
Δεν μπορώ τώρα να πω. Πού, πού ήταν το καρπούζι;
Να, εκεί πέρα, κάτω από τα ξύλα.
Ale gąsienica idzie, wow. Και εδώ τώρα κάτι να φυτέψεις.
Πρέπει.
Mm. A papryczka jak się ma? A no ma się dobrze. No i fasolkę tu trochę <laughs> widzę krzywo komuś poszło. Fasolkę dotąd żeśmy zasadzili. Raz, raz, dwa, jeszcze trzy grządki są. Grządki się nazywa? Grządki chyba, nie? Jeszcze są trzy grządki do posadzenia. Zobaczymy, co tam posadzimy. Znaczy on tam posadzi, ja mu tylko pomagałam fasolkę sadzić. To wszystko jest jego. Także każdy ma swoje prace. On się do mojego YouTube'a nie wtrąca, a ja się do jego roli nie wtrącam. Tu mamy winogrona. Jakieś marne te, te winogrona tutaj przy tej, przy tym płocie. Oregano już prawie kwiatków nie ma. Pięknie pachnie, po prostu. Mmm. Nic tylko pourywać i zasuszyć. Ty pes?
Τα πρώτα μου φασολάκια.
Pierwsze zbiory fasolki od Nikosa. Δηλαδή σήμερα να φάμε φασολάκια.
Ναι.
Ωραία. Να μαγειρέψεις.
Να. Θα δούμε ποιος θα μαγειρέψει.
Εσύ, εσύ.
Α, έχει κι άλλο.
Płynę, płynę. A, a to inne mikro.
Φασολάκι. Α, μικρά. Θα γίνει.
A jeszcze tam mikro ακόμα.
Γίνονται κι άλλα.
Mm.
Να.
O. No i super. Będziesz robił obiad dzisiaj.
Έχει και ένα μεγάλο.
Nieulubiony obiad Kostka. Ty wiecie co, że ta cykada tutaj na tym słupie, to ona tutaj mieszka chyba na stałe. Ona tam jest i ona codziennie śpiewa. Raz jest niżej, raz jest wyżej. A nie wiem, czy wiecie, dlaczego cykady śpiewają. Cykady śpiewają po to, dlatego... Ty, gdzie ona jest? A tu jest. Perimene. Cykady, kochani, śpiewają po to, bo to są y, osobniki męskie. O, tu siedzi, widzicie? To są osobniki męskie i one po prostu w ten sposób przywołują samice. Czyli o czym rozmawiają cykady w ciągu dnia? O bzykanku! <laughs> Ja na fitepszumy.
Ναι.
I te też będziemy sadzić. Tylko się muszą najpierw namoczyć. Πόσο πρέπει να μένουνε είκοσι τέσσερις ώρες?
Αυτά θα φυτέψουμε το βράδυ.
Ναι, είκοσι τέσσερις ώρες πρέπει να είναι στο νερό.
Όχι. δώδεκα, γιατί είναι, είναι καλά φασόλια.
Mhm. dwanaście godzin wystarczy, że w kubeczku się będą moczyły i później do sadzenia idą. Mamy tak, fasolkę, cebula, ziemniaczki, τι άλλο να χρειαστείς, szkordo.
Ντο, ντομάτες.
Jeszcze pomidory, yy, czosnek,
Άλλες λίγες πατάτες.
jeszcze więcej ziemniaków i sos pomidorowy jeszcze. I zobaczymy, co mu wyjdzie. <laughs>
Δικά σου.
Czy ty masz zamiar dzisiaj wstać, brudasie jeden?
Ή δεν τα θέλει.
Patrzcie, nic. Leży, leży, się nie rusza. Wstawaj, pobudka, kocie! Idź łapać skorpiony, a nie, że ja muszę je łapać za ciebie.
Σάπισε να δω.
Dawaj, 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 ruchy, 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 kocie, wstawaj. Wyglądasz jak kiełbaska. Jak paruwa <laughs> wyglądasz, taki długi.
Απολύτως.
Obrane i umyte. Zobaczymy, co to z tego będzie. Ale to nie ja robiłam. Idę na obiad, <laughs> na dwór. To jest fasolka, którą zrobił Nikos w sosie pomidorowym i ziemniaczkami, ale ziemniaków sobie nie wzięłam. Ale nałożyłam sobie za to cebulkę, pomidorka, a jednego ziemniaczka mam.
Αν έχουμε ογδόντα ωρί.
<laughs> I takie są takie, po grecku to się mówi paksimadia, nie wiem jak jest po polsku, napiszę wam najwyżej.
Μέχρι πενήντα πάει, δεν πάει ογδόντα. Μέχρι ογδόντα εβδομήντα, ναι.
Idę na obiad. Zróbmy test. To jest ta fasolka. To jest stąd fasolka.
Να.
Για να δούμε τι μαγείρεψες.
Το έφαγε το φασολάκι.
Καλό είναι, ρε. Mm, dobra. Czy wy widzicie? Złota mucha. Oni tak mówią na nią złote muchy, ale to są te żuczki, nie? A ten jest złoty żuczek, schował się w krzaczkach. Wychodź, żuczku, chcę cię nagrać. Normalnie złoty. Złoty żuczek. Zamiast wykorzystać dzień niedzielny na pojechanie gdzieś, kochani, to żeśmy siedzieli w domu, bo żeśmy zdychali. Był taki upał. Pod czterdzieści stopni. Po prostu nikomu się nie chciało wy- wychodzić. Wszyscy żeśmy <laughs> leżeli, zdychali. Ja przynajmniej sobie zrobiłam następnego vloga. Psz, i super. A teraz będziemy kończyć tą, sadzić tą fasolę. A, a ja będę fasolkę sadzić w piżamce. Spójrzcie, tu, tu jest róża, nie? Przy tym zamykaniu, przy tym zaworze. I wbił mi się kolec. Patrzcie na to. Wbił mi się kolec do palca, ała, jak boli. Ech. Fasolka się moczyła w wodzie od wczoraj. Zaraz wam pokażę, jak się sadzi. W sensie wy pewnie wiecie. Ja nie wiem. Ja się uczę. Ale ci, co nie wiedzą, to się też nauczą. Tak, zaczynamy stąd, od początku. Trzeba wsadzić sześć fasolek. Tak, wbijamy w ziemię. Jedna, druga, trzecia, ta w takie kółko. Czwarta, piąta i szósta. Trzeba wbić. I trzeba, robimy odstęp. Jeden odstęp. To jest tak, tutaj zrobiłam. Tutaj taki jeden odstęp zrobię i teraz tutaj będę układać te fasolki znowu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dam jedną w środek. O. I sześć. Takie kółeczko. I teraz tak. Całe to trzeba tak wysiać. I później zasypiemy ziemią tą, nie? I się podleje. Dobra, to zostawiam was, moi drodzy, bo mam robotę teraz, nie? No wiecie. Boże, jak on to zrobił? To za patenty jakieś okrągłe. A powiedział, żeby tam więcej grządek wyszło. No okej, dobra. On wie, on wie, jak ma robić. Moi drodzy, teraz biorę tą fasolkę. Będziemy sadzić. Bo tamtą już całą zużyłam. Wszystko posadziłam. Jak skończę, to od razu do wanny. Wykąpać się, świeżutką piżamkę. Bo jestem czarna, mówię wam, <laughs> w tej ziemi. A ja się biorę teraz za te. Do tych będę wrzucała tą fasolkę. Tu jest fasolka. To trzeba zakopać. Zakopać, zakopać, zakopać. Zakopać, zakopać.
I później trzeba to podlać. Tak jak jest zrobione tu. Moi drodzy, <laughs> właśnie skończyłam. Właśnie zakręciłam wodę. Jest po prostu sześć grządek zrobiłam. Masakra. I wiecie co? Obiecał mi za te sześć grządek sześć piw. <laughs> Nic nie widać, ciemno jest, już jest późno. Tiorajnek, seris, deka.
Περίπου.
Mm, około dziesiątej już jest.
Ε, εντάξει.
Co?
Αντί χθες τελειώσαμε έντεκα, σήμερα δέκα. Καλά είναι.
No. Także, moi drodzy. Ale w kamerze trochę jaśniej widać niebo, bo rozjaśniłam I S O, wiecie, żebyście widzieli. Zobaczmy to z tej strony, czy widać. Chociaż może być dziewiąta trzydzieści dopiero, nie wiem, nie wiem, nie wiem. No i co? Jutro wam pokażę z rana całe pole, jak to wygląda, nie? A póki co, kochani, ja już się z wami żegnam. A ja nie wiem w ogóle, czy ja w tym vlogu dzisiaj się wam pokazywałam. Najwyżej będzie vlog bez pokazywania się, trudno. Ho, ho. Dobranoc, moi drodzy, papa. Witam serdecznie, Rita z tej strony. Kochani, witam się z wami w poniedziałek. Jest godzina ósma rano. Jedziemy do szpitala. No tak, tydzień nam się zaczął, mi przynajmniej, e, strasznie beznadziejnie. Znaczy, od wczoraj mi się tak zaczęło beznadziejnie. Póki co podziwiajmy widoki. A nie, już widoków nie będzie, bo już prawie dojeżdż- zjeżdżamy z gór. Ale może jeszcze coś tam ponagrywam, zobaczymy.
I've been hanging on, counting days, thinking it was me all along. Had a million conversations in my head about where it went wrong.
Πήγαινε.
And I've got no idea where you've been, who you are, not anymore.
I te figi, i te pasy na całej
Τι λέει.
A tutaj benzyna po dwa euro w tym Awin, więc tu przyjedziemy zatankować. Aż o trzydzieści centów spadła benzyna przez parę dni. No i super.
Άρα εδώ θα βάλουμε.
No. Już dojeżdżamy do szpitala. O, tu go widać w całej okazałości. I dojechaliśmy. W ogóle ten szpital to jest Szpital Uniwersytecki w Janinie. Słuchajcie, parking jest cały zawalony. Nie ma gdzie zaparkować, a bo dzisiaj jest ten szpital dyżuruje, wiecie?
Ναι.
I dlatego, no patrzcie, no wszystko zawalone. A parkingi tu są strasznie duże.
Teraz trzeba iść zrobić testy, bo testy się robi codziennie, kto chce, a obowiązkowo w każdy poniedziałek i w każdy czwartek. A ja, że z nim wchodzę do środka, to też muszę zrobić. Wsadził mi patyczek tak głęboko, aż mi oko zabolało tutaj, dosłownie do mózgu mi wsadził. Masakra. Czekamy na wyniki. Dostaliśmy wyniki i mi napisali zamiast Elżbieta, zamiast Małgorzata, to mi napisali drugie imię i nie Elżbieta, tylko Episabeta. <laughs> Jezu. Ja pierdzielę. Jakie kurde. Jaki analfabetyzm. Ja nie mogę, nawet nie potrafię porządnie spisać moich danych. Godzinę tu siedzimy i nic nie zrobiliśmy. Każą czekać. Znowu cały dzień tu stracimy, mówię wam. Masakra. Po trzech godzinach żeśmy wyszli stamtąd. Masakra. Kazali przyjechać od dziesiątej, dziesiątej trzydzieści do dwunastej, że go wezmą. A tu się okazało, że maszyna jest zepsuta i naprawdę. Szukanane Kati. Szukanane Kati. Τι ακτίνα σου κάνανε?
Γιατί;
Δεν σου κάνανε ακτίνα σήμερα, ε?
Τι να σου κάνω.
Πω το πρόσωπο από τη μάσκα είναι έτσι. Δηλαδή, δηλαδή πόσο πέντε λεπτά σου κάνανε.
Ε, τόσο είναι η διαδικασία.
Γιατί ο άλλος βγήκε και είπε ότι το μηχάνημα είναι ακόμα χαλασμένο και το φτιάχνει τεχνικός και μόλις να το φτιάξει να ξεκινήσουνε. Ενώ εσένα σε έκανε.
Και τώρα πήγε πάλι τεχνικός.
Aha. Rozumiecie, maszyna była zepsuta i ją naprawiali i dlatego żeśmy tak długo czekali. Bo same naświetlenie to trwało chyba z pięć minut. Τώρα είσαι radio τέτοιος. <laughs> Πρέπει να είσαι μακριά μου.
Όχι.
Teraz do Lidla na zakupki. Lidl też na takim zadupiu jest, nie ma w centrum. Znaczy może jest tam w centrum, ale koło szpitala to ten był <laughs> najbliższy. O, kamperki stoją.
Po dwa euro jest benzyna. Pani nam umyje szybki i to wszystko jest w cenie benzyny. Jeszcze z tyłu nam pani umyje, widzę. Nawet żeśmy się nie prosili, nawet pani się nie pytała, sama zaczęłam. To jest ta stacja paliw, co byliśmy. Awin się nazywa, Awin. A Irfe Technikos w Lepis. Zepsuły się tutaj świata, światła, żeśmy przejeżdżali wcześniej. Widzę, że przyjechał technik naprawić, a, a w ogóle jak żeśmy jechali tutaj przez krzyżówkę, to ja nie wiem może jak ci Grecy jeżdżą, oni się chyba na przepisach nie znają, serio. Oni nie wiedzieli, kto pierwszy ma przejechać, nie?
I've been out too late, shifting beds, trying to kill the image of you. Got a million stupid reasons not to call. It's just that I want to. Do you remember how we pulled the drapes in the basement to get away from the world that we couldn't fit in? And how we used to walk those empty streets at night? In the city lights is where I saw you for the last time. Said our goodbyes. Sat in the car, you saw the pain in my eyes, but I just couldn't let you down time and time again. It wasn't my intention. Maybe we should have been friends. So you're someone I used to know, but nobody said it'd be easy. But maybe I should have known. One more drink just
A tak w ogóle to my teraz do Paramifia jedziemy. A z Janyna do Paramifia jest sześćdziesiąt sześć kilometrów, moi drodzy. Tak. A jeszcze stamtąd, a z Paramifia do wioski naszej trzydzieści. Czyli yy, codzienne jeżdżenie do Janyna to yy, do tanich nas nie będzie, <laughs> nie, nie, do tanich nie należy i trochę po kieszeni nam da.
Έχει έναν πελάτη, κανέναν δεν έχει.
<laughs>
Μπας και κλείνει και αυτός.
Μεσημέρι είναι αυτό. Zajechaliśmy znowu do Paramifia, do marketu.
Ένας μαλάκας.
Tutaj mamy takie słodkości greckie. Tu jest na przykład tahini, z tego się robi chałwę. Tu mamy chałwę. Tu są ciasteczka z orzechami. Tu są owoce w syropach. To się przeważnie daje do różnych, do różnych ciast i, i można je jeść tak też łyżeczką do kawy. A tajne lukumia to jest coś takiego na styl gara, galaretki w, w cukrze pudrze. Co jeszcze? Sezam. To są ich takie słodkości. Ja ich nie cierpię. <laughs> No to jest sam, to jest sam cukier, to jest wszystko syrop, jakby normalnie w miodzie pływało. I oni czasami, wiecie, idziecie w gości, dostajecie dwa kawałki jakiegoś takiego, tak, takiej słodkości na talerzyku, łyżeczkę, do tego kawę, wodę. Taki poczęstunek. A tak dla ciekawości to jest chałwa. Chałwa z, czeko- z ciasteczkami, z bananem, yy, z czekoladą. Tapsi to kilo, za kilogram jest dwanaście dwadzieścia sześć. Lubię chałwę. Uwielbiam chałwę. W środku ma tak, ta jest z truskawkami, widzę. Mm. Niam, niam. Wzięłam ser i szynkę do tostów. I jeszcze bierzemy oliwki. Oliwki zawsze biorę te kalamon, one są bardzo pyszne. To są krata. O te. One są małe, ale one są bardzo dobre. Zresztą te mamów też są bardzo dobre. Te, o te grube, one są zajebiste, nie? Suszonych nie lubię. Ani nie lubię tych nadziewanych, ani zielonych. Mówię wam, te są najlepsze. Jak będziecie w Grecji, to szukacie te oliwki kalamon. Kalamon, pamiętajcie. Albo tamte, co te duże, to są mamut, czyli mamuty. Jest pół do czwartej, wszystko jest tutaj pozamykane, <laughs> wszyściutko.
Δεν έχει μείνει τίποτα πίσω.
Tam o, jedzenie otwarte, kawiarnia otwarta, ale nie ma ludzi w ogóle.
Όλα και τίποτα. Ούτε μανάβικα, ούτε...
My jutro tutaj z rana przyjedziemy, bo mamy tutaj dwie randki w banku jedną i w jednym biurze.
Μπας και είναι αυτό εδώ.
Zobaczcie. Tu jest woda, leci cały czas. I można sobie nalać zimną wodę. Lodowatą. Przy takim domku. O tutaj. Fajnie, nie? W Grecji można spotkać dużo takich różnych źródeł wody. Przyłapałam cię na gorącym uczynku. Co robisz? Ps, ps, ps. Kicia. Kicia. Co robisz? Czemu ty ciągle śpisz? Może byś jakąś myszę złapał, co? He? Zielone oczy. Moi drodzy, jest dziesiąta w nocy, a my jedziemy na festyn. Festyn, odpust. Dziesiąta, dziesiąta w nocy, a my jedziemy się zabawić.
Nasłuchujemy, czy jest muzyka.
Δεν έχει τίποτα, ρε.
Ale tu jest ciemno jak w dupie, ja pierdolę. <laughs> Jezu. Patrzcie, jak ciemno, ja nie mogę. Boże, ja z ledwością Nikosa widzę. Co dopiero wy. Tu coś słyszę, jedzie, jedzie ulicą. I wyobraźcie sobie, że tutaj są te serpentyny, zakręty, a po lewej stronie są przepaści. Przepaście. Więc trzeba uważać. I mamy światła długie.
Εδώ πότε λέει.
είκοσι πέντε είκοσι έξι Julio.
Είναι πού το είκοσι πέντε. Αφού το λέει και ο Γεωργούλης.
O, krowa stoi.
Γελάει.
Hmm?
Και άλλο γελάει.
I druga krowa. Boże, jakie zakręty. Gata? Co na to? Σκύλος. Φύγε ρε. Χάσω σκύλο.
Και όμως έχει.
Jest. Dojechaliśmy. Coś słychać. Aha.
Και πού να πάρω.
Jest.
Και πού να μπούμε εμείς.
Πρέπει να παρκάρουμε κάπου εδώ.
Εκεί.
Ναι.
Φύγε. Πάμε εδώ πέρα να γυρίσουμε τώρα.
Α, γυρνάει από εδώ.
Γυρνάει εδώ πέρα.
Ωραία. <clears throat> No jedziemy zawrócić, żeby gdzieś zaparkować. No jednak coś jest. A chłodzik czuć tutaj. Boże, jakie wąskie te uliczki. Jedno auto się mieści, moje z ledwością.
Εδώ γυρνάει. Ή να τα αφήσουμε εδώ.
No ma też zawsze to jedno. Jakbym miała moją drugą kamerę, to byście lepiej widzieli. No, moja wina, zapomniałam jej z domu wziąć. No zobaczymy, co tu się dzieje. Co?
Θα κλείσουμε τα φώτα.
Ne, mona tu sklinune. Się pyta, czemu światła nie zgaszone. Ale ten, same się gaszą.
Sikać mi się chce, nie ma gdzie się wysikać. Idę za auto. Idziemy do domu. O, jak razie, jak takiej ciemności na dworze. <laughs> Jest pół do pierwszej, jedziemy do domu. Jestem zmęczona, w ogóle nic nie jadłam cały dzień. Co to był za dzień? Także jedziemy do domu, koniec. Wypiłam jedno piwko i żeśmy zapłacili sześć euro za jedno piwo i za jedną oranżadę. I co? Normalnie byśmy siedzieli do trzeciej w nocy, bo tak się o tej porze kończy, ale jutro mamy szpital, więc musimy jechać. Fajnie było, ale się skończyło. <laughs> Nara.
You and me, we meant to be in the great outdoors, forever free. Ah.